Jak co roku życzenia. Tu się nic nie zmienia.
Od Filmedu załogi, co leczyła nogi.
I ręce.
A może i coś więcej.
Na święta radości, zdrowia i miłości.
A w nowym roku coraz więcej uroku.
I od fizjo strony, byś nie był zmęczony.
Pleców silnych.
Mm, stawów mobilnych.
Pośladków ze stali.
Niech każdy je chwali. Wolnego czasu na spacer do lasu, na masaż u Kingi.
Na relaks bez spinki, mądrego trenera.
Co ćwiczenia dobiera z głową i rozsądkiem.
Żeby sobie z zadkiem za ciężkim poradzić.
Nie ma co się bawić, a gdy coś zaboli,
Dzwoń do nas do woli. Pacjenci kochani, my jesteśmy z wami.
I w tym czasie życzymy chwili dla rodziny. Spokojnych świąt.